Buongiorno, ciao!
Zapraszamy Was dzisiaj na podróż do Rzymu, ale to nie będzie taki zwykły vlog podróżniczy, ponieważ pokażemy Wam kilka możliwości tego, jak można w Rzymie zostać oszukanym.
I jak się przed tym bronić?
Trochę Was też wprowadzimy w samą tematykę, dlaczego się zdecydowaliśmy w ten sposób nagrać ten odcinek i powiedzieć o oszustach. To wynika z naszych doświadczeń, które mieliśmy przed przyjazdem do Rzymu, bo powiem Wam szczerze, że byliśmy w niezłej paranoi.
Mieliśmy taką paranoję, o której pisaliśmy, bo wiecie, z Instagrama, z Facebooka, z postów, z relacji naszych stories, że obawialiśmy się bardzo kradzieży, dlatego że bardzo dużo naszych znajomych, takich mamy naocznych świadków, którzy zostali po prostu pokrzywdzeni we Włoszech i właśnie głównie w Rzymie, w Neapolu, ale też w okolicy, w tej południowej części. I my cały czas te Włochy tak przekładaliśmy, a w końcu postanowiliśmy zjeść tą żabę. Jest taka książka Briana Tracy, którą zresztą polecamy. I my postanowiliśmy to zrobić w ten sposób, że pojechać tam, gdzie właśnie najbardziej kradną, najwięcej jest pokrzywdzonych, tak żeby sprawdzić, czy z nami jest coś nie tak, czy tutaj rzeczywiście we Włoszech jest aż tak źle i nie warto tutaj przyjeżdżać, bo można się narazić.
I okazało się, że te wszystkie zagrożenia nie są takie straszne, a większość z nich znamy już z innych miast.
Dokładnie, bo chodzi o skamerów, kieszonkowców i kradzieże całych kamperów albo tylko ich wnętrza.
I tutaj ostrzegamy, rzeczywiście samochody są dużym zagrożeniem i je trzeba zabezpieczyć, dlatego też, ale to tak jak w innych miastach, zdecydowaliśmy na to, żeby zostawić samochód na kempingu, to akurat na kamperplacu. Zabezpieczonym domem mogliśmy spokojnie ruszyć na podbój wiecznego miasta. Dzisiaj do Rzymu się dostajemy całkiem inną linią metra i Aldona została motorniczym metra. Cieka skupiona jak prowadzi, ale dziwny w ogóle jest metro bez motorniczego, wszystko sterowane automatycznie. Aldona nie prowadzi, tylko nagrywa też relacje. To wygląda w ogóle jak telewizor, wiesz? Jakbyśmy przed telewizorem siedzieli.
Fajne.
Dzień zaczęliśmy od nie tylko zwiedzania zabytków, ale od odkrywania kulinarnego Włoch.
Tak, wydaliśmy 200 na jeden kawałek pizzy i dwie kanapki. Nie wiem, jeszcze mam słodycze.
No to duża była pizza i panini też było duże.
Ale naprawdę to jest dobre. A ta pizza z bakłażanem.
Dobre?
O Boże, mówię wam.
A co ty myślałeś? Włochy są takie drogie.
Wchodzimy na Kapitol.
On wiedział.
Zapytał się mnie Gostek, mam plecak. Czy mam w plecaku coś do jedzenia? No przecież ja od razu wyglądam, że będę głodny, jak wejdę po tych schodach. Ale ona mówi, że od razu po nas widać. Ciebie się nie zapytał.
Po nas jest wszystko widać. Przed chwilą zaczepił nas jakiś skamer i on od razu powiedział, że my jesteśmy z Polski, a my przynajmniej nie rozmawialiśmy ze sobą.
From Poland?
No.
You from Africa?
No.
Where you from? You from, lady? US.
What do you think?
England.
No.
You look like my uncles from Africa. The same thing. This one black, this that, not different.
Me?
Uncle is first.
I'm not black.
No, not black, but you look like my uncle. Almost. I'm brown is brown. Maybe one day. Not different.
Yeah?
<laughs> Where are you from?
<laughs>
From Hungary?
For best country on the world.
And then the same? Czech Republic.
No.
From Mexico.
Poland.
Poland. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję.
Thank you.
You fat.
Chociaż ten sposób wydaje się bardzo zabawny, akurat to wam pokazaliśmy taką sytuację, gdzie sama z siebie wyszła dosyć ironicznie przez to, że on próbował ze mnie tego murzyna zrobić, ale oni właśnie tak działają, czyli próbują was czymś zaszokować, bo to jest taki pierwszy moment, kiedy mogą z wami porozmawiać. Często też zdarza się tak, że siedzicie i nagle rzucają wam bransoletkę. To jest taki moment na to, żeby złapać tą komunikację z wami, a jak już to się zacznie, to jest ciężko się z tego wyrwać.
Bardzo często mówią od razu na początku, że ona jest za darmo, ta bransoletka. My nigdy nie dotrwaliśmy do końca i na ogół nie rozmawiamy z nimi. Teraz zrobiliśmy to akurat na potrzeby vloga i odradzamy w ogóle rozmawianie z nimi. Po prostu trzeba ignorować, udawać, że się ich nie słyszy, że cię tutaj nie ma, ty nie wiesz, ty nie rozumiesz, nie znasz w ogóle języka, w którym on mówi.
I tą zasadę też stosujemy do innych natarczliwych skamerów, bo kończy się to tym, że jeśli weźmiecie tą bransoletkę, on wam opowie historię o rodzinie, o tym, że chce ją sprowadzić do Europy i że potrzebuje pieniędzy i będzie tych pieniędzy od was chciał. Taki jest finał tego spotkania, dlatego uważajcie. To nie tylko w Rzymie, ale tych sprzedających różnego rodzaju badziewne, załóżmy, rzeczy, bo to jest bransoletka, która nie jest warta nawet 1 euro.
Nie no, czasami są ładne, bez przesady. Za tym miałeś tak.
Uważajcie na nich na całym świecie. To może nie jest rodzaj oszustwa, ale jako rodzaj ciekawostki, bo wszędzie, gdzie jest woda dostępna, to ona jest bardzo droga i taka nawet malutka w butelce może kosztować 2 euro. A w Rzymie jest około 2000 właśnie takich studni artezyjskich, gdzie można sobie nalać wody, tylko wystarczy mieć butelkę.
Co ja mam powiedzieć na ten temat? Mi się tak chce pić już.
Powietrze jest pitne.
Jest gorąco. No przez filtr jak przepuścisz, to...
Znaczy my przepuszczamy przez filtr, ale ogólnie wszystkie takie miejsca są z wodą pitną.
Ale ludzie, jak widać, nie przepuszczają. Za mną pan nie przepuszcza.
I pije i pewnie żyje. Także to jest dobry sposób, żeby trochę oszczędzić, a jednak wydać więcej na jedzenie, bo okazuje się, że w Rzymie jest ono dobre, ale drogie oczywiście. Gorąco się robi, jak na listopad jest 18 stopni, się za ciepło ubrałam.
No chyba dobrze.
No dobrze, ale teraz jak ja będę to nosiła? Gdzie ja się rozbiorę?
Nawet jak nie macie butelki, to nie ma się co martwić, bo brak butelki w niektórych przypadkach... W niektórych przypadkach jak nie ma butelki, to wystarczy.
<laughs> Co w niektórych przypadkach?
Działa to w ten sposób. O, widać, jak on pije.
To też jest bardzo częsty widok we włoskich restauracjach, knajpach, kawiarniach, gdzie podchodzi się i jest kran, ale nie ma jak go uruchomić, a jak podstawia się rękę, to się nic nie dzieje i trzeba spojrzeć niżej i tam są pedały. I teraz ja naciskam i leci. Pamiętajcie o tym. Pickpocket to po angielsku kieszonkowiec. Trzeba to słowo zapamiętać, znać, bo często też w metrach, no nie tylko w metrach, ale w ogóle jak widzą miejscowi, to krzyczą pickpocket, pickpocket. I my słowo pickpocket słyszeliśmy kilka razy w metrze we Włoszech, bo sami Włosi właśnie krzyczą i oznajmiają. Kiedy trzeba uważać? Najczęściej przy wsiadaniu i wysiadaniu, bo wtedy robi się taki tłum, człowiek już myśli o czymś innym, jest taki zdekoncentrowany, a właśnie wtedy trzeba być jak najbardziej skoncentrowanym. Polecam telefon na smyczy, to jest niegłupia sprawa. Dodatkowe takie zabezpieczenie, ale też trzymanie rzeczy jak najniżej, nie w takich centralnych miejscach. Nie ma mowy o tym, żeby w metrze trzymać na przykład portfel w tylnej kieszeni, tak jak często panowie robią, tylko gdzieś tam jakaś saszetka albo tu i przy okazji ją trzymamy, kiedy wychodzimy, kiedy robi się tłoczno, ciasno, a najlepiej schowana pod ubraniem, a kiedy siedzimy w metrze czy stoimy, najlepiej jest plecak czy torbę trzymać poniżej kolan. Wtedy sytuacja jest niekomfortowa dla kieszonkowca, bo musi się schylać i wtedy wzbudza swoją uwagę. A najczęściej robią to tak, że mają torby i od razu z naszej kieszeni czy z naszej torby do swojej wkładają te rzeczy, które kradną. A właśnie, jeżeli chodzi o kieszonkowców, najczęściej się myśli o rodzaju męskim, że to jest on, a to nieprawda, bo częściej są to kobiety, najczęściej są to młode kobiety i właśnie dlatego, że trudno je podejrzewać, to często im się to udaje. I przed przyjazdem do Rzymu oglądaliśmy filmiki na YouTubie i co śmieszne, w metrze widzieliśmy twarze tych dziewczyn, które kradną.
I widzieliśmy ich, było ich pełno i najczęściej one się pojawiają w takich godzinach szczytu, kiedy w metrach jest najwięcej ludzi, kiedy Włosi kończą pracę.
Aldona w pełnej okazałości. Dlaczego wczoraj nie weszliśmy do Koloseum?
Chodź, zielone mamy.
Bo było za późno.
Nie, nie było.
Było. Bo żeby ładnie wyglądać w Rzymie, Aldona się zbiera codziennie tak długo, a słońce zachodzi o 17.
Nie, nieprawda. W ogóle nie planowaliśmy wchodzić do środka do Koloseum, tylko planowaliśmy zobaczyć sobie je z zewnątrz, ale jak je zobaczyliśmy, to tak nam się spodobało, że zmieniliśmy zdanie i wtedy się dopiero zrobiło ciemno.
Tak. Wy znacie dwie wersje. Ciekawe, która jest bardziej prawdziwa.
Rzym jest najdroższą naszą stolicą jak do tej pory, najdroższym miastem w ogóle, <laughs> nie tyle stolicą. Ceny są zawrotne, a jednak jak się zwiedza, to trzeba jeść i cały czas się jest na nogach. To jakoś tak szybko brakuje energii i szybko człowiek robi się głodny. No i my robimy co możemy, już wyszukujemy takie miejsca, żeby było jak najtaniej. I to jest, jak ty to znalazłeś? Jak to się nazywa? Są różne rodzaje takich restauracji, takich lokalnych, nie dla turystów. I tutaj jest na przykład miejsce, gdzie Włosi, Rzymianie jedzą obiad.
Rosticeria. Rosti Cycyeria. No napiszę na ekranie i najlepiej zaznaczę to na mapie.
Tak. I to jest tego typu miejsce, gdzie można zjeść trochę taniej niż w takiej zwykłej restauracji, gdzie...
Trochę?
Kurde, Daniel, zapłacisz 30 euro.
Dużo. Ale to i tak jest w porównaniu z tym, co jest w... To jest bardzo dobra cena. Kupiliśmy dwa dania obiadowe plus dwa kawałki pizzy na wynos na potem, jakbyśmy zgłodnieli. Plus dwie kawy i kosztowało to wszystko 30 euro. No to na Rzym to jest naprawdę bardzo mało.
Ale jedzenie było naprawdę dobre. Bardzo dobre. Takie zwykłe warzywa z ryżem, w końcu normalny obiad i z piersią kurczaka grillowaną bez żadnych panierek. Dobre to było, fajne, fajniusie takie, ciepłe. Bo te kanapki, te panini to szybko stygną. Ale pizza też bardzo dobra i część popróbowaliśmy na miejscu, a drugą część będziemy jeść, jak zgłodniejemy, gdzieś tam w trasie zwiedzając.
Odwiedzając Rzym, nie będziemy wam pokazywać wszystkich atrakcji, bo ich raz, że jest bardzo dużo, dwa, każdy z was sobie zrobi listę tych, które są dla nich interesujące, ale w naszym vlogu nie mogło zabraknąć Koloseum.
No.
Ta dziewczynka śpiewa do mikrofonu przed nami, a mnie biją brawo. Śliczna jest. Z taką kokardką.
Wróć do naszego vloga.
Do konsensusu wracam. Nie mogło zabraknąć na naszym vlogu Koloseum w związku z tym, że jest to jeden z 7 cudów świata tych nowoczesnych.
Nazwa Koloseum, jak sama mówi, od monstrualnych, wielkich rozmiarów przyjęła się jako ogromny, kolosalny amfiteatr, ale amfiteatr, który skrywa bardzo krwawą historię, bo bardzo dużo ludzi tu zginęło. Szacuje się, że około 2000 gladiatorów, wtedy kiedy były walki
Ale też zwierząt, bo często ci gladiatorzy walczyli ze zwierzętami i były to takie zwierzęta
egzotyczne
egzotyczne, takie dzikie. I to wszystko było ku uciesze wówczas wtedy bogatych.
cesarzy i mieszkańców Rzymu.
Tak.
Wiecie, gladiatora większość pewnie oglądała, więc tutaj nic nowego nie wymyślimy. Natomiast na pewno zastanawia się duża część z Was, dlaczego Koloseum nie jest w całości okrągłe, co się stało z resztą. I tu Wam śpieszymy wyjaśnić, że część Koloseum rzeczywiście ucierpiała ze względu na walki, ucierpiała ze względu, nawet teraz będą skamować.
Thank you.
Thank you. Yeah.
Grazie, grazie.
We have power.
We have power.
Część sprzedawców wszelkiego badziewia w Rzymie, ale i w innych miastach na świecie znajdziecie pełno i tutaj polega cała akcja na tym, że jesteście w stanie nabyć powerbanka, bo akurat wam smartfon siada, bo jesteście w stanie nabyć selfie sticka, bo chcecie sobie zrobić zdjęcie, a zapomnieliście swojego i kupujecie rzecz, która nie jest warta więcej jak 1 euro za kwotę 10, nawet słyszałem negocjacje, gdzie gostek powerbanka chciał sprzedać za 20 euro. Nie kupujcie tych rzeczy, to dotyczy także perfum, podróbek, okularów, a także wszystkiego, co możecie znaleźć na ulicy. Raz, że Włochy to jest bardzo restrykcyjne państwo za kupowanie takich rzeczy, więc to nie tylko ten gostek, od którego to kupicie, dostanie mandat, ale także i wy dostaniecie, więc unikajcie wszelkiego rodzaju zakupu na ulicy, lepiej się przejść, znaleźć sklep albo po prostu przeboleć, że tego, czego nie macie, nie będziecie mieć. Część właśnie murów została zniszczona podczas najazdów, podczas wojen. Był także duży pożar, ale chyba taką największą zagadką, gdzie się podziały te kamienie, jest to, że tutaj nie ma nic zagadkowego, ponieważ rozebrali je ludzie. W momencie, kiedy upadło Cesarstwo Rzymskie, skądś trzeba było budować, skądś trzeba było mieć na budowlę. Zakazano walk gladiatorów i Koloseum się stało idealnym kamieniołomem.
I kolejny plac, i kolejna fontanna w Rzymie. Kolejna w remoncie. Ale tutaj włodarze Rzymu zostawili w płocie taką przezroczystą folię, żeby można było zobaczyć, jak to wygląda. Bardzo miło z ich strony. Jakoś, nie wiem, mam takie dziwne wrażenie, że 80% Rzymu jest teraz w remoncie, akurat oczywiście jak my jesteśmy. Nie wiem, jak to się dzieje. Znaczy, cieszymy się w ogóle, że jesteśmy, ale aż tyle w remoncie.
Where from?
Poland.
Dziękuję bardzo.
What?
Dziękuję bardzo, no?
Dziękuję bardzo.
Poland, many people come here.
Yeah.
Very beautiful man.
Thank you, good luck.
Your name? His name?
Aldona.
Altana.
Może to nie jest jakiś rodzaj skamu, ale oni są wszędzie, w każdych miastach będą wkładać, będą na siłę wam te kwiaty sprzedawać, mówić, że jesteście piękne. Sprzedawcy kwiatów to jest nic. Teraz następni, lasery, co tam było jeszcze? Ptaki latające. O, ptaki. Nie wiem, jaka jest zasada, ale ptaki.
To jest chyba jak latawiec.
Tak. A co najgorsze, że nawet się człowiek spojrzy, to już od razu do ciebie podbiegają. No to ja rozumiem, bo to jeśli ktoś chce zapłacić, pooglądać, to sobie podejdzie, zapłaci, a nie na siłę coś musi kupić albo coś zostać oszukanym, żeby ktoś mógł zarobić. I bardzo szanujemy wszystkich ulicznych artystów i często sami wrzucamy wynagrodzenie za to, co zobaczyliśmy, ale wykorzystują to także oszuści, ponieważ możecie spotkać w Rzymie osoby malujące piękne obrazy, ale tak naprawdę to są badziewne podróbki i spotykacie go w sytuacji, gdzie bardzo dużo obrazów jest już obok, a on niby farbkami maluje następny. Trzeba na to uważać, trzeba weryfikować, bo nie wszyscy uliczni artyści to są ludzie godni tego, żeby zaufać im i dać pieniądze. Mówi się, że wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a jak już tą drogą dotrzecie do Rzymu, to utkniecie w kolejce. Jesteśmy w kolejnej, która prowadzi do jednej z najpopularniejszych fontan na świecie.
Tak, bo w ogóle w całym Rzymie jest ponad 2000 fontan. Niektóre to są takie małe kraniki, takie noski, ale niektóre są takie monumentalne i wielkie, piękne, jak ta.
Kolejka jest spowodowana tym, że jak widzicie, będziemy szli po rusztowaniu, bo jest remont. Fontanna jest też popularna dlatego, że legenda mówi o tym, że jeśli się zostawi w niej pieniądze, wrzuci się do niej jakiegoś pieniążka, to się wróci do Rzymu. I to jest miejsce wyznaczone do tego, żeby wrzucać teraz pieniądze, ale w momencie, kiedy ona działała, to ile pieniędzy co wieczór?
Co noc 3000 euro Wyławiają po turystach Włosi.
Nie można stać tutaj sobie tak jak my, musicie wyobrazić, że tędy wszędzie płynie woda. I teraz ani Rzym nie zarabia pieniędzy z wrzuconych tutaj datków, ani ludzie nie mogą wrócić z powrotem do Rzymu. Chociaż nie, tam ten basenik mały trzeba wykorzystywać. No, ładna jest. Ja ci mogę powiedzieć kawał.
Możesz sobie zrobić zdjęcie, że jesteś Pinokiem. Skakuj, Daniel.
Nie. Jak zginął Pinokio?
No jak zginął Pinokio?
Zapalił się jak walił konia.